Dzień dobry, znajdujemy się w salonie Top Hi-Fi przy ulicy Andersa 12 w Warszawie. Przedstawię dzisiaj Państwu wzmacniacz Luxman L509X. Rola wzmacniacza zintegrowanego jest dzisiaj wyraźnie inna i znacznie szersza niż jeszcze kilka lat temu. Integra bez nowoczesnych dodatków funkcjonalnych, takich jak przetwornik cyfrowo-analogowy, odbiornik Bluetooth czy nawet moduł odtwarzacza strumieniowego, jest zjawiskiem coraz rzadszym. Mimo to L509X, najlepszy wzmacniacz zintegrowany w ofercie Luxmana, nie miesza się do spraw cyfrowych. Nie ma też rozwiązań modułowych, co z pewnością wielu audiofilów ucieszy, bowiem dobrze rokuje dla sprawy zasadniczej, dla brzmienia. Wedle konserwatywnej koncepcji referencyjny wzmacniacz powinien skupiać się na wykonaniu swojego głównego zadania – wzmacnianiu sygnałów analogowych, bo takie biegną dalej do pasywnych zespołów głośnikowych. Jakiekolwiek dodatki, czy to w postaci przetwornika cyfrowo-analogowego, czy też modułów bezprzewodowych, będą źródłem zakłóceń i kompromisów jakościowych. Oczywiście przetwornik czy też odtwarzacz strumieniowy jest potrzebny w nowoczesnym systemie, ale w high-endzie dostęp do nich niekoniecznie jest rolą wzmacniacza. Po prostu trzeba kupić niezależne urządzenia wedle własnych potrzeb. L509X jest jednak nafaszerowany funkcjami klasycznymi dla wzmacniacza, co od razu widać. Poczujemy też jego masę, waży blisko 30 kg. Uwagę zwraca para dużych wskaźników wychyłowych, a oprócz konwencjonalnej pary dużych pokręteł, wzmocnienia i wyboru źródeł, szereg mniejszych manipulatorów. Regulację poziomu tonów niskich i wysokich, jak i zrównoważenia kanałów możemy na stałe odłączyć, aby skrócić ścieżkę sygnału. Wzmocnienie wyskalowane jest od zera do minus nieskończoności. Gałka obraca się płynnie z lekkim oporem. Połączona jest z potencjometrem. Ten jednak sam nie tłumi sygnału, ale steruje zaawansowanym firmowym systemem regulacji. To rozwiązanie zaczerpnięte z referencyjnego przedwzmacniacza Luxmana C900U. Zaletą regulacji tego typu jest bardzo dobra zbieżność pomiędzy poszczególnymi torami, kanałami w każdym punkcie zakresu, trwałość i niezawodność. Układ przedwzmacniacza fono w L509X obsługuje zarówno wkładki MM, jak i MC, a przyjęte parametry powinny zapewnić dobrą współpracę z większością modeli. W odsłuchu sekcja fono wykazała się bardzo niskim szumem i przydźwiękiem.
Jeżeli będziemy dysponować niezłym gramofonem, czeka nas analogowa uczta. Wejść liniowych jest pod dostatkiem. 4 RCA i 2 XLR. Kiedy porównaliśmy wyniki pod względem poziomu szumów i zniekształceń, okazało się, ku pewnemu zaskoczeniu, że lepsze zapewnia praca układu niesymetrycznego. Rekomendujemy więc wykorzystanie w pierwszym rzędzie wejść RCA. W takiej konfiguracji odstęp od szumu jest bardzo dobry, wynosi 88 dB, a dynamika sięga 110 dB. Możemy rozdzielić sekcję przedwzmacniacza i końcówek mocy, wykorzystując niezależnie każdą z nich. Dwie pary solidnych terminali głośnikowych są włączane niezależnie, na froncie jest też wyjście słuchawkowe. Wyposażenie jest więc absolutnie kompletne w tradycyjnym schemacie wzmacniacza zintegrowanego. L509X jest wyposażony w zdalne sterowanie. Pilot solidnością nawiązuje do wzmacniacza i nawet rozszerza jego możliwości funkcjonalne. Możemy nim włączyć na przykład filtry subsoniczny i loudness. Wzmacniacz pracuje w klasie AB z autorskim układem sprzężenia zwrotnego nazwanym Only Distortion Negative Feedback. W stopniu wyjściowym każdego kanału pracuje 8 tranzystorów. L509X nagrzewa się dość znacznie, nawet gdy nie podamy żadnego sygnału. Prąd spoczynkowy tranzystorów jest dość wysoki, co pozwala zakładać, że w początkowym zakresie mocy wzmacniacz pracuje w klasie A. Producent określa moc wyjściową jako 2 razy 120 W przy 8 ohmach i 2 razy 220 W przy 4 ohmach. Ale w rzeczywistości, co sprawdziliśmy w naszym laboratorium, wzmacniacz potrafi więcej. Przy 8 ohmach moc wynosi 2 razy 153 W w stereo, przy 4 ohmach 2 razy 252 W. L509X radzi sobie zarówno z graniem kameralnym, jak i z rockowym łomotem. Wyśmienite możliwości na wejściu gramofonowym są częścią większej całości, zakrojonego na szeroką skalę, dotyczącego wszystkich źródeł, profilu łączącego naturalność, spokój i precyzję. Z prawie każdego materiału wyciąga plastyczność, a gdy jej ewidentnie brakuje, nie będzie niczego przerabiał. Dlatego niektóre nagrania brzmią spektakularnie, inne wstrzemięźliwie, a wszystkie wiarygodnie. L509X można podziwiać za muzyczną uniwersalność, chociaż nie jest to wzmacniacz o szalonym temperamencie. To profesjonalista i dżentelmen.